No bo tak, lecę se w rundę, nie włączam kamerę, patrzę się na tego, to, to ja widzę, to zamykam. Jak nie mam kamery, to mnie nie interesuje, tego świecę, dlatego uważam, tego nie klikam, tego... W... Fucking easy. Okej. Okay. Lecimy. Poniżej osiemdziesięciu trzymać i świecić randomowo na tego. A. Dobra, kamera się tylko w, te, w takich momentach przydaje. No wciąż prosto. Patrzeć na te oba wenty i...
Uh-oh, how
A, no to, to akurat może być trudne, tak?
Uh-oh,
No to tutaj już prawda nie przeżyję, bo nie, nie myślę się taktyki zmieniać, nie patrzę na kamerę.
sneaky thing and throw a new contender in the ring.
To mnie faktycznie może wszystko zepsuć. A, okej. Trash and the Gang, dobra. Na niego się po prostu nie patrzeć, ten wciąż też jest na kamerach. Ale nie zabija na szczęście. Trash and the Gang jest gitem. Dobra, to z Lolbitem się se poradzę. Stało się wszystko, ale żyję. Jak wszystko dobrze pójdzie, to za pierwszym razem to zrobię. Nie wiem, co tu może pójść nie tak. No cap. Musiałem się na coś zapatrzeć albo coś.
Nie ma opcji. Dobra, tego się troszkę przestraszyłem. Nie spodziewałem się tego, trash gangu. Ale zobaczyłem gościa, nie? Nie wiedziałem, co mam z tym zrobić. Jak overhear, to się zacząłem rozglądać i zobaczyłem trash ganga, nie? Już się chwilę przestraszyłem, że mnie jeszcze jakiś animatronik tu wbił, nie? I zaraz zginę przez to. O, powyżej dziewięćdziesięciu, proszę. Dobra. Mówiłem, że to będzie proste. Za pierwszym razem to zrobię. To jest takie S! Takie S! Z czym do ludzi w ogóle, nie? Ja, ja wiem, że ja to zdydowałem, bo to takie proste. Takie proste. I to jedno z ostatnich wyzwań. To pewnie jest od, od, te dwa wyzwania to jest pewnie odpoczynek przed chaosem.